Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, nadszedł dzień zakończenia roku szkolnego 2019/2020. To oczywiście czas podsumowań, pożegnań, a był to rok dla nas niełatwy, nawet można byłoby powiedzieć bardzo trudny, przede wszystkim z powodu pandemii koronawirusa. Chciałem też wspomnieć, że w naszej szkole obchodzone było stulecie jej powstania. To bardzo ważna dla nas data. Ale wracając do czasu ostatniego, należy powiedzieć, że zostaliśmy od siebie rozdzieleni. Byliśmy zmuszeni pracować oddzielnie, często borykając się z wieloma problemami, nawet technicznymi. Zostaliśmy postawieni w zupełnie nowej sytuacji, do której my, nauczyciele i wy, uczniowie, nie byliśmy tak naprawdę przygotowani. Pierwszy raz w historii wszyscy musieliśmy przestawić się na zupełnie inne, bo zdalne nauczanie i nowe sposoby przekazywania wiadomości. Mimo że był to czas trudny, zakończyliśmy rok szczęśliwie. Uroczystość nasza dzisiaj wygląda inaczej niż zwykle, ale chciałbym jak zwykle w tym czasie, w tym momencie podziękować wszystkim za trud, wysiłek, za pracę takiego codziennego dnia, które zaowocowały licznymi sukcesami naszych uczniów. Nasi uczniowie brali udział w wielu konkursach, w wielu olimpiadach, często z wieloma, wieloma sukcesami, których w tej chwili nie jestem w stanie wymienić, ale na pewno składam Wam, moi drodzy, wielkie, ogromne gratulacje. Gratuluję również otrzymania promocji do <clears throat> kolejnych klas, co jest również wielkim Waszym sukcesem, a muszę powiedzieć, że średnia, jaką zwykle próbujemy wynaleźć i przekazać na Radzie Pedagogicznej, jest zwykle większa w każdej klasie niż w roku ubiegłym. Drodzy uczniowie, <clears throat> chciałem podziękować Wam za wszystko, za Wasz trud, wysiłek włożony w Waszą pracę, szczególnie tym, którzy zajmowali właśnie, jak wspomniałem wcześniej, czołowe miejsca w różnego rodzaju konkursach. Nie jest to zwykle dziełem przypadku, nie dzieje się nic bez przyczyny. Myślę, że oprócz Waszej aktywności, Waszych uzdolnień, pracowitości, wielką rolę odegrali tutaj Wasi nauczyciele, którym należałoby w tym momencie złożyć wielki pokłon, bo to oni spowodowali i zainteresowali Was właśnie wiedzą i tym, że możecie tę wiedzę zdobywać, a ci, którzy nie startowali w konkursach, po prostu bez problemu przechodzą kolejne etapy edukacji.
Wszystkim uczestnikom tego procesu, a więc także rodzicom, chciałem bardzo serdecznie podziękować i złożyć serdeczne gratulacje. Ostatni dzień roku szkolnego zawsze wyzwala u nas wszystkich pozytywne emocje, pozytywne uczucia, radość, wręcz można powiedzieć euforię. Bo już za chwilę rozpoczną się wspaniałe wakacje. Jestem przekonany, że macie głowy pełne pomysłów, jak spędzicie ten wspaniały, wyjątkowy czas. Ja myślę, że już wszyscy przestawiamy powoli zegar na tryb wakacyjny. Chciałbym Wam życzyć tych wakacji jako wakacji udanych, szczęśliwych. A wakacje szczęśliwe to wakacje bezpieczne. Dlatego bądźcie przezorni, rozsądni i nie obawiajcie się używać słowa nie w sytuacjach trudnych, namawiania do czynów złych czy ryzykownych. Chciałem prosić Was o zachowanie ostrożności tam, gdzie będziecie nad wodą, w górach czy w innych miejscach natężonego ruchu. Liczę na Waszą wiedzę, na Waszą mądrość, na Wasze umiejętności. Mam nadzieję, a właściwie już i możemy być chyba pewni, ponieważ dzisiaj pan premier powiedział, że spotykamy się 1 września tak, jak było kiedyś, w tradycyjnej szkole. Życzę Wam udanych, wspaniałych wakacji i do zobaczenia 1 września.